Siemanko, dobry wieczór wszystkim, dzień dobry, witam i o, dostałem achievementa i zapraszam na film poświęcony tej oto fajnej, specjalnej okazji, gdyż już wybiło, no ponad 2000 osób jest subskrypcji, czyli no trzeba zrobić film. Na film już w zasadzie główną, najważniejszą część to już widzieliście, a teraz chciałem coś wam pokazać, bo mam taki tutaj save. To jest modernowo, tak, tylko to nie jest te modernowo, które widzieliście na filmie wcześniej, a to jest save mniej więcej z tego okresu, jak ja zacząłem sobie nagrywać na YouTube. I mimo że rzadko wrzucam filmy, To sobie posłuchajcie teraz i popatrzcie na to, co jest tutaj. I naprawdę w porównaniu z tym, co widzieliście przed chwilą, no to sobie możecie teraz wydedukować i sobie mniej więcej ogarnąć, ile tu jest roboty. Ja tu się trochę przelecę, trochę pogadam, no bo tak fajnie, mam okazję coś nagrać, jeszcze taka fajna okazja, 2000 osób, no w sumie to nawet już tak fajnie brzmi. No, standardowo na moich nagraniach słychać zegar, bo mam za ścianą taki brzydki stary zegar, który macha jakimś wahadłem i bije w dzwony i mnie denerwuje, bo mi zawsze w nagraniu wejdzie. <laughs> Tak, to jest te modernowo. To jest ta sama mapa, że tak powiem. Zobaczcie, jak to wygląda tutaj, a jak wyglądało na filmie. Przecież to wygląda jak jakieś wielkie pobojowisko tutaj teraz. Jakby tu jakiś tajfun przeszedł. Jakby tu nie wiadomo, co tu się działo. Tu jakaś drewniana buda stoi w środku miasta. Tutaj też. Chociaż ta jest nawet ładna. <laughs> Tu kolejna buda. W ogóle jakieś farmy automatyczne w środku miasta są tak z dupy są. Nie wiem skąd. <laughs> Bo to tak trochę z kolegą na początku grałem i on tu właśnie, no takie dziwne rzeczy mi tutaj wklejał. Albo na przykład to. Albo tamten dom. A ten dom to też ktoś budował, tylko ja go trochę odpicowałem i zrobiłem tam karteczkę, że zostałeś odpicowany. I zrobiłem mu ładne podwórko. To też wyglądało jak jakaś stajnia. <laughs> Tak się bawiłem. Zobacz, co on tutaj w ogóle zrobił. A zobacz, jaki był sprytny. Patrzcie. Wyciął sobie dziurę do samego bedrocka tutaj. <laughs> Po co? No też nie wiedziałem po co, dopóki mi nie pokazał tej dźwigni. Patrz, on se tu wciskał tą dźwignię i się cieszył, że Zbyniu jest ferment. Bo takiego kolegę mamy, Zbyszka, i on ciągle jakieś głupoty wymyślał. I co zrobił tablicę, że jest Zbyniu ferment. A zobacz, jaki był mistrz. Zamiast tu sobie postawić półpłytki czy coś, żeby się te klocki piasku niszczyły, bo chciał, żeby spadały, nie? To mógł postawić płytki i by się niszczyły. A on mistrz wziął, wykopał do samego dołu, przez bedrock się przekopał i ten piach po prostu wypada ze świata. <laughs> Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Tu w ogóle coś stoi, wielkie, puste w środku. Wygląda jak jakieś koszary opuszczone. W sumie może i nawet by pasowało do tego miejsca. Zaraz koło zamku. Zamek w ogóle, zobaczcie, jak ta góra wygląda. Teraz jest ładna, zaoblona, drzewka wszędzie. W środku w zamku są przecież porobione budynki, zupełnie inaczej niż tutaj było rozplanowane. No to, no szczerze też nie umiałem, no każdy nie umiał budować.
No nie wiem, może są takie ewenementy, co no włączył Minecrafta i od razu pyk, zrobił super ekstra zajebistego Modern House'a, ale ja nie. Ja też się uczyłem, jak budować. No, tutaj jedny z pierwszych Modern House'ów to, czy to. No nie wygląda tak, nie jest brzydki, ale nie wygląda tak fajnie jak te, co teraz buduję. O, a tutaj no już standardowa moja procedura. Tak to się kończą, no po prostu nieudane projekty w Minecraft. TNT i lepiej, żeby nikt tego nie oglądał. Tutaj w ogóle jakaś urwana droga. W ogóle te drogi są zupełnie inne niż na filmie. Na filmie tym, co był wcześniej, taki ładny i w ogóle. Ja może teraz polecę w tą stronę i tak dookoła oblecimy tą mapę. W ogóle w tej chwili to nawet nie jest wyspa, bo teraz to Modernowo jest jedną wielką wyspą, jest otoczona oceanem. A to jest gdzieś w środku kontynentu, wyrwane, wklejone. I patrzcie, tutaj droga i tu się kończy, i tu są garaże. A na naszej mapie, modernowo teraz, jeszcze tutaj prosto lecimy. Nie wiem, czy poznajecie te góry, czy nie. W tej górze na przykład jest tutaj teraz Modern House 2 na redstone'owym wypasie. A, wygląda to tak. Tutaj też jest jeden w górze Modern House z redstone'em i tutaj jeszcze jeden Modern House z redstone'em. Tutaj jest jedna wielka dziura, bo tą mapę już nieraz edytowałem World Editem i ją po prostu wklejałem sobie tam, gdzie mam budynki, na inny seed przenosiłem, bo mi się ciągle coś <laughs> psuło z tymi Minecraftami. No i tu ogólnie już jest ocean, moi drodzy, na oryginalnej mapie. Stąd był przelot kamerą, tu między domkami. No, naprawdę, no możecie sobie teraz zobaczyć, ile tu jest kuźwa od cholery roboty. Tutaj jest widok na ten drugi dom. To jakieś dziwne rzeczy. No to wygląda jak pobojowisko, <laughs> szczerze mówiąc. Tu na przykład centrum handlowe gdzieś stoi na mojej mapie. Co tu jeszcze by było? Tu szkoła gdzieś jest. O, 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 o. I tam już dalej oceany, dalej są. Co ty się jakoś tak dziwnie wczytujesz wolno dzisiaj Minecraftu? A tu kolejny nieudany projekt i kolejny. Chociaż ten nie wiem, dlaczego był rozwalony. Tak mi się coś kojarzy, że ten był chyba ładny w miarę. Ale coś musiało mi w nim nie pasować i go rozdupcyłem. No tak się kończyły niestety projekty. O, tutaj właśnie jest szkoła, tu jest ten taki fajny domek ze spadzistym dachem, co w sumie tylko jeden chyba mam taki w Modernowie ze spadzistym dachem.
Patrzcie, tutaj na przykład sobie jakieś lata. No, czemu nie? No, pist jebło i sobie lata. Lata se drzewo, no. I se lata, no. A tu gdzieś budynki widzów są w tym miejscu. No tak to wyglądało kiedyś. Jakieś, no prawie 3 lata temu. To był jeden <laughs> wielki burdel tutaj, a nie taka fajna mapka jak teraz ją widzieliście. Chociaż no niektóre fragmenty tak dużo się nie pozmieniały, na przykład jak te tutaj działeczki, ten okrąg, ten domek na przykład jest stąd wyrzucony, bo tu ulice były powiększane, tu ulica tędy w ogóle idzie tam, tutaj, tutaj, tu jest parking, tu są domy, ten dom stoi chyba mniej więcej tutaj, gdzie stał. Czy go też przenosiłem? Nie, tego chyba, tak, też go przenosiłem tu bliżej ulicy i wciskałem za nim gdzieś tutaj następny ten. Na przykład tego budynku tutaj w ogóle już nie ma u mnie w mapie. Jest normalnie zrobiona zwykła prosta droga i się gdzieś tam z widzami łączy, a tutaj jakiś tunel był wykopany. To też jakieś kolejne farmy moich znajomych. A tu świnia se stoi, świnia. Czemu nie? Dlaczego? Fajna jest świnia. To już w sumie był taki, szczerze mówiąc, wspólny projekt. Chociaż mi się świni nie chciało budować, ja się tu tak zająłem bardziej jakimś takim redstone'em i wejściem, jak tutaj wejść. O, i tu sobie schodki takie były całkiem ładne i ładnie oświetlone. O, ja się zająłem schodkami, ja sobie robiłem schodki tutaj. O. <laughs> Tu można było sobie wejść. O, ćmichnąć tą dźwignię i mogłeś sobie stanąć na nosie świni. Mogłeś sobie zamknąć nos świni i skoczyć do wody, albo sobie pooglądać, jak się buduje miasto. Tu też kolorowe domki jakieś. To są domki Jaśka. Ciekawe, czy któryś z tych widzów, co teraz mnie ogląda, pamięta Jaśka, co ja w którymś tam domku, chyba w tym domku, to był drugi odcinek chyba z Modernów, ten. Ja sobie siedziałem tutaj gdzieś mniej więcej w tym miejscu i mówię, a bo to takie fajne miasto sobie buduję, ale tak sobie patrzę tu i mówię, jakiś gówniany domek. I się was pytałem, czy go zniszczyć, czy nie. I w sumie <laughs> nic mi nikt nie odpisał. Wiecie, jak ja się czułem? Było straszne. Jedna osoba tylko odpisała, że któryś tam mogę zostawić, a resztę żebym wywalił. Jedna osoba. <laughs> A tutaj też. Tu normalnie był oryginalnie wodospad, tylko ja to przerobiłem i tu gdzieś to w kanał wpływa i se płynie, płynie, płynie tu gdzieś pod ziemią i tam wypływa do tego jeziorka, bo w tym miejscu, co jest Zbyniu ferment, teraz to jest jeziorko. A i ogólnie przecież jeszcze w tą stronę, przecież to miasto już jest dociągnięte aż dotąd, bo ostatnio tutaj właśnie robiliśmy gdzieś w tym miejscu domek.
A zobaczcie, co to było. Jakieś puszcze, gąszcze, chrabąszcze. Było. Ale fajnie, fajnie. Fajnie mi się to buduje. I dużo fajniej się to później ogląda, jak to wygląda. No ale no niech mi teraz ktoś napisze w komentarzu, że nie widać postępów, mimo tego, że rzadko wrzucam filmy. No zobaczcie, jak to wygląda na tym filmie teraz, w tej części, a jak wyglądało w pierwszej części tego filmu. Kurde no. Nie wiem, mógłbym tak tu latać i cały czas wam jakieś wynajdować ciekawostki, coś pokazywać i w ogóle, ale no, ja wiem, że wy tego nie będziecie wszystkiego oglądać. A tu na przykład kolega sobie zrobi, zobaczcie, jaki fajny basen. <coughs> Ten kształt. No, czuję to chłopak po prostu. Czuł, jak należy zbudować. <laughs> To jest ten basen to jest podsumowanie tego domu, że jaki on jest, ten basen. <sighs> Dziwnie to wygląda i dziwnie mi się wczytuje. Ale no ja serdecznie za 2000 dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki, które będą wkrótce. Kiedy? Nie wiem, ale będą. Na razie.